Jest, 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 jest. Jest, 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 jest. <laughs> Ale fajnie. Siemanko, montując dzisiejszy odcinek zauważyłem, że nie mam żadnego wstępu, nie przywitałem się ani nic, a ja lubię się z wami przywitać. Co tam słychać? Ja sobie montuję, bo jestem chory. I na razie z ryb nici. W dzisiejszym odcinku zobaczycie, jak cierpliwość popłaca. Cierpliwy to i kamień ugotuje. Pudzian, nie idź do fejmu. To jest chyba jeden z ostatnich odcinków spinningowych. Niedługo zacznie się feder. Jeszcze coś tam mam nagrane, ale nie ma tego zbyt wiele. Miłego oglądania, zapraszam na odcinek.
Nie ma złej pogody, kiedy czas na ryby. Kręć tym, kręć tym, od wiosny do zimy. Dawaj nad wodę, bo natura taka piękna. Szanuj swoje hobby, zasada jest jedna.
Nie mam pojęcia, czy tutaj są jakieś szczupaki, czy nie ma. Karpie na pewno były. Bardzo duże karpie. No a ze szczupakiem zobaczymy. Miała być zmiana pogody, no bo przez ostatnie dni było mroźno, ciągłe mrozy, ciężko się łowiło. No i jest zmiana pogody. Na deszcz. Czyli w sumie nie wiem, czy nie gorzej. Ale zmiana jest? Jest. Więc o co mi chodzi? Nic, tylko się cieszyć. Teraz przynajmniej zmoknę i zmarznę, a nie tylko zmarznę. Zawsze to coś. Bardzo brudna woda jak na te miejsce. No skoro taka woda brudna, no to nawet się dobrze składa, bo mam też dużo jakichś jaskrawych przynęt, które będzie lepiej widać. Ale chyba przejdę na drugą stronę, bo pamiętam, że tam jest jeszcze jeden taki malutki kanał, który bym chętnie obrzucił. Warto zarzucić wzdłuż takich krzaczków. Szczupak może sobie odpoczywać. Naturalne schronienie na tym nienaturalnym kanale. Jaka miejscowa, szkoda tylko, że tak płytko i się nie da tutaj za bardzo łowić. Nie no, w ogóle się nie da łowić. Jest wody jakieś dwadzieścia centymetrów, jak widzicie. Kiedyś tutaj był chyba jakiś las. Przynajmniej lasek. Nie wiem, jakieś bagna. No, ciekawe miejsce, bardzo ciekawe. Wyczuwam, że to może być dobry dzień. Mam jakieś po prostu przeczucie. Mam nadzieję, że się spełni. Nagrywam wam pierwszy rzut, żeby nie było. Jak ryba puknie, no to raz, że klątwa, a dwa, że będę i tak się mega cieszył. No nie. To nawet lepiej. A chyba się nie chcą dzisiaj bawić. Ale to już normalne, przywykłem. Na takich kanałach też warto rzucić. Kurde, tylko rzucić dobrze przynętę, a nie tak jak ja. Gdzie już mogłem wypłoszyć te ryby. Ona się zawinęła. Dobra, jak coś jest, to się pojawi. Taki malutki kanał. No szczupak po prostu podczas żerowania nie przepuściłby takiej okazji. Nie ma bata. Ze dwa rzuty w tą stronę i lecimy dalej. Dobra, no to może skoro ryby nie biorą, to sobie trochę pogadamy. Ogólnie jestem strasznie zawiedziony tą zimą, bo i grudzień, i styczeń Jest straszna lipa, ale to nie jest tak, że tylko u mnie, że nie mogę nic złowić. Naprawdę wiele osób ma problemy z wykrzesaniem chociaż jednej ryby. I wiem, zima, ciężki okres, ryby ospałe, pochowały się, przylepione do dna. No ale jestem tutaj w Holandii cztery lata i powiem wam szczerze, że nigdy takiej sytuacji nie było. Jak sobie porównam moje ryby, które złowiłem na przykład rok temu czy dwa lata temu, no to przeliczając na szczupaki, powiedzmy w ciągu miesiąca potrafiłem ich złowić, nie wiem, piętnaście, osiemnaście, coś w tym stylu. W tym roku mam dwa. Całe dwa szczupaki. Na pewno jestem trochę mniej na rybach niż w poprzednich latach, a to ze względu na pogodę głównie, bo w tym roku była wyjątkowo paskudna i kapryśna i nie zawsze się po prostu dało iść na te ryby. No ale zwiedzam już takie ładne miejsca, no odkrywam cały czas nowe, jeżdżę na jakieś inne miejscówki i naprawdę wszędzie jest lipa. Ja wam nawet tego nie pokazuję, ale ile filmików gdzieś tam zaczętych poszło po prostu w kosz, to nawet tego nie zliczę. Wczoraj tak samo byliśmy w trzy osoby, na różnych miejscach, na mniejszych kanałach, na jeziorze, nic, cisza. Także jeżeli ktoś planuje jakiś weekendowy wypad do Holandii na ryby, to serio, nie po złości, może się mega zawieść, bo jest ciężko. Nie wiem z jakiego powodu, tamta zima była bardzo lekka. Mógłbym rzec, że nawet lżejsza od tej, bo nie było nawet tak przymrozków. Nie mam pojęcia, dlaczego tych ryb nie ma. Któregoś roku, no to już mówiłem, ale się powtórzę, pozamarzały te małe kanały. Podobno bardzo dużo ryb padło. Szczupaki, karpie, przede wszystkim te większe właśnie ryby, no i drapieżniki, no nie? No ale w tamtym roku takiej sytuacji nie było. W tym, no to raz zamarzły, nie wiem, na dzień, ale to malutka tafla lodu. Nie mam pojęcia, co się dzieje. I naprawdę można próbować na cokolwiek. Na gumy, na woblery. No jakaś pojedyncza ryba czasami się trafi, ale gdzie są te duże ryby? W ogóle nie mam pojęcia, naprawdę. Także się trochę pożaliłem, ale chcę wam po prostu przedstawić, jak wygląda sytuacja, bo ja chodzę na ryby praktycznie non-stop. Miałem też dużo odcinków nagranych do przodu, po wakacjach jeszcze w Polsce sobie trochę ponagrywałem. No a teraz wychodzi tak, że jestem praktycznie na bieżąco, bo nie ma ryb. I nic na to nie poradzę, niestety. Może jeszcze dzisiaj trafię na taki większy kanał, zobaczę. Nie mam też za dużo czasu, zaraz zachód słońca, dzisiaj do pracy, wiecie jak jest. No nic. Postarajmy się trochę teraz zdenerwować te ryby jakimś seledynem. Kanał bardzo fajny. Zaraz pójdę z tamtej strony jeszcze i zobaczę, co jest tam, bo chyba nigdy tam nie byłem. To strasznie płytko.
Tam jakieś drzewka, taka potencjalna miejscówka. Nie wiem, przejdę jeszcze do końca i idę w końcu na większą wodę. Miałem tam jakieś sandacze, no ale to było dawno <laughs> temu i nieprawda. Po prostu był jakiś taki okres, że chyba dwa czy trzy razy z rzędu była tam ryba i myślę, kurde, jakie miejsce znalazłem, nie? Że to jest moja meta dosłownie. No ale nie, później byłem jeszcze pewnie z sześć razy, może i więcej i nie było już ani puknięcia. Rzut taki wzdłuż kanału. Spod tego statku może wyjechać jakaś ryba. Zawsze fajnie sobie właśnie obrzucić tak ze dwa razy wzdłuż, a później walić naprzód. Bo czasami te ryby są pod nogami, a nawet o tym nie wiemy. No tak pięknej pogody w Holandii to nie było chyba miesiące. Naprawdę jest super, dziesięć stopni, malutki wietrzyk, ale nie przeszkadza, bo jest słońce. Bardzo fajnie, bardzo przyjemnie jest dzisiaj na rybach. I są pierwsze oznaki wiosny. Nie mam teraz y, dowodu na potwierdzenie moich słów, ale uwierzcie, że rosną już kwiatki. Jakieś przebiśniegi, żonkile, także wiosna jest już blisko. Oddam jeszcze kilka rzutów, no ale póki co no nic się nie dzieje, więc pójdę jeszcze koło domu. Tam przeważnie jeszcze udaje mi się coś złowić. No i ostatnia miejscówka na dziś. Często właśnie tutaj jakaś ryba się na sam koniec zdarza. No myślę, że jak jutro pogoda nie zepsuje planów, no to jeszcze jutro będę na rybach i zobaczymy, pojedziemy troszkę inną trasę. Może tym razem się uda coś złowić. Jestem dzisiaj na tym kanale, na którym wczoraj kończyłem. Jak widzicie, naprawdę minął dzień, pogoda jest całkowicie inna. Wieje, ma padać deszcz. No i ogólnie słońca dzisiaj nie uświadczymy. Takie wahania temperatury i też ciśnienia oczywiście nie działają dobrze na ryby, ale jestem z nowym dniem i z nowymi nadziejami. Dzisiaj sobie walnę taką trasę koło domu. Jest, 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 jest. Jest szczupak. W końcu. Zerwał się. Widzicie, jak to wygląda. Tyle się czasami człowiek nachodzi za tą rybą. Źle się wpiął. Siedział tutaj cały czas, bo rzucałem. Nie było brania. Gdzie on uderzył? Zaraz koło haka. Trudno. Kontynuując moją myśl i odpowiadając też na pytanie, które zadałem w tytule, czy Holandia to raj dla wędkarzy? No i tak i nie. Holandia jest cała oblepiona tą wodą. Kanały, rzeki. Naprawdę każda miejscówka zdaje się być bardzo łowna, bardzo ładna.
i z potencjalnie dużą rybą. No i często po prostu tak jest, ale przychodzi taki okres, jak teraz. Pogoda jest mega zmienna, codziennie pogoda zmienia się kilka razy, ciśnienie skacze, no raz deszcz, raz słońce. Te ryby też mają swoje humory po prostu i czasami jest mega ciężko coś złowić, trzeba się nachodzić kilka dni dosłownie, żeby cokolwiek siadło. No a czasami jest taki dzień, że złowi się cztery, pięć, sześć ryb i to, że przyjedziecie do Holandii, to wcale nie jest pewnik, że złowicie jakąś swoją życiówkę. No już nie jeden się przekonał, tak jak mówiłem wcześniej. Ja wiem, nie mogę narzekać, bo zdaję sobie sprawę z tego, jak jest w Polsce ciężko z rybami. Jak się łowi szczupaki, to przeważnie właśnie jakieś pistoleciki po czterdzieści pięćdziesiąt centymetrów. No na pewno jest tutaj znacznie lepiej. To nie ma, nie podlega w ogóle dyskusji. No ale ryby też mają swoje humory i w Holandii, gdzie jest ich naprawdę mnóstwo. Więc polecam każdemu mimo wszystko, żeby przyjechał do Holandii, przekonał się, jak to jest z tymi rybami. Można naprawdę swoją życiówkę złowić dosłownie pod nosem, a czasami można łowić tydzień i nie mieć nawet wyjścia ryby. To jest moje takie spostrzeżenie po czterech latach spinningowania tutaj. No i przede wszystkim nie można być też zamkniętym na wodę, w takim sensie, że jeżeli widzicie jakiś bardzo mały kanał, płytki, to nie znaczy, że tam ryby nie ma. Naprawdę trzeba rzucać dosłownie wszędzie, gdzie widzicie tylko jakiś skrawek wody i próbować. Nie zamykać się tylko na jakieś rzeki, na duże wody, bo te ryby siedzą wszędzie, no ale tak jak mówiłem wcześniej, nie zawsze biorą. Jeżeli dzisiaj jeszcze się coś zadzieje, to się widzimy dzisiaj, a jak nie, to przejdziemy do trzeciej części tego jednego filmiku. Wszedł szczupak. To, co po nim zostało. Ciekawe, czy uderzy. Myślałem, że to była ryba, a to chyba nie była ryba. Kolejny dzień, lipa. Jak to nie jest kaczka, to może jakiś szczupak. To na bank była jakaś ryba. Jest, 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 jest. Jest, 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 jest. Tylko żeby się teraz nie zerwał. Ojejku, ale słabo zapięty. Chodź. <laughs> Ale fajnie. Chodź, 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 chodź. Chociaż może dobrze zapięty za skórkę. Jest! W końcu! Masakra. Ale wychodzona ryba. Widzicie to? I zerwał się w podbieraku. Założyłem tylko kanibala, dwunastkę. Bardzo wolna praca, po raz kolejny. Oh, ale mam emocje, naprawdę tak dawno ryby nie złowiłem, że się mega cieszę, mega się cieszę. Nie muszę grzebać w rybie, elegancko.
Taki chyba sześćdziesiątaczek. Wezmę go tutaj. Nie no, trochę wyższy, trochę większy. Zaraz go może zmierzę. Jak tyle czasu nie złapiecie żadnej ryby, to po prostu jest szok. To jest po prostu radość niesamowita. Super. Może to jest ten szczupak, ale zobaczcie, to jest to samo miejsce. Jestem na następny dzień po tamtym łowieniu. sześćdziesiąt trzy centymetry. Jestem na następny dzień po tamtym łowieniu. Przyszedłem w to miejsce i wziął praktycznie z tego samego miejsca. W końcu udało złowić się rybę. No widzicie, no bardzo, bardzo ciężko jest cokolwiek dopaść. To jest to, o czym wam mówiłem. Ale w końcu jest sukces. Jest. Naprawdę taki szczupak sześćdziesiąt trzy centymetry, a mi przyniósł tyle radości. Dobra. Rybcia z honorem ląduje do wody. A czekajcie, zdjęcie sobie zrobię. A co by nie? Bądź fotogeniczny. Pięknie. Jest, jest. Udało się. Po raz kolejny zadziałał mi kanibal bez obciążenia, tylko i wyłącznie kotwiczka. Zobaczcie, tutaj jest takie zbrojenie, wkrętka i kotwiczka. Jak widzicie, tutaj jest lód. Był przymrozek w nocy i niestety część kanałów pozamarzała, także dodatkowe utrudnienie. Bardzo dobry reset i bardzo dobre sprowadzenie na ziemi po tym, jak się naprawdę tych ryb dużo zapinało i już taką rybę się łowiło po prostu bez większych emocji. No teraz się czuję, jakbym złowił swojego pierwszego szczupaka w życiu, naprawdę. <laughs> Dużo komentarzy się pojawia pod moimi odcinkami, że nie wiem, że łowię ryby w okresie ochronnym. No nie, musicie też wziąć pod uwagę to, że ja te odcinki nagrywam trochę do przodu, nie? Także ja nigdy nie łowię ryb w okresie ochronnym. Chcę, żeby te ryby się rozmnażały, żeby one były. Także nie ma u mnie takiej sytuacji, że łowię ryby w okresie ochronnym. Po prostu w Holandii, gdzie łowię na co dzień, są te okresy ochronne w innym terminie niż w Polsce. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i komentarz i widzimy się w kolejnym odcinku już za tydzień. Siema!